Hej, co ty mówisz? Właśnie jem kolację z synową. Zabierz swoją mamę do domu. Dlatego chciałeś poznać Lucky. Teraz idź. Załatwiłem ci wyjazd. Muzyka. Hej, Joycer, co ty tu robisz? Dokąd mnie zabierasz? Śmiech, Boże Rubaj. Co za katastrofa, Joycer, gdzie mnie zabrałeś? Och, nawet mnie nie masz. Joycer, proszę weź mnie na kolana. Joycer, o mój Boże, ta dziewczyna robi się zbyt romantyczna po wypiciu. Jeśli będzie się tak zachowywać, to mnie nie będzie. O mój Boże, Lucky, co ty robisz? O mój Boże, ona jest taka słodka, jak mogę się powstrzymać? Joycer, proszę weź mnie na kolana. Joycer, mówię ci, żebyś poszedł, mówię ci, żebyś mnie wziął. Nie słuchasz mnie, zacznę płakać. Mam ochotę płakać. Hados, człowieku, chce mi się płakać. Hados, uspokój się. Szefie, albo idź, szefie. Gdzie ja się w to wpakuję? Dobra, pójdę pierwszy. Dobra, ty idź i ją przyprowadź. Ta dziewczyna doprowadzi mnie do szału. Nie zachowuj się tak. Czemu tak na mnie patrzysz? Joy, proszę pana. Wiesz, jaka jesteś gorąca, twoja Joyce. Nie zapomnij polubić, skomentować i zasubskrybować, żeby zobaczyć kolejną część.